A pierwszego dnia wybraliśmy się zwiedzać Miami. Oczywiście najważniejszy punkt zwiedzania Miami to był Walmart, ale wynikało to z tego, że jechaliśmy tylko z bagażem podręcznym, więc musieliśmy kupić trochę rzeczy, czyli klapki, sprzęt na plażę, dzieciaki dmuchańce. Kupiliśmy też córce jakąś tanią hulajnogę, bo ona czasem ma problemy, żeby chodzić daleko. Z hulajnogą jest jej łatwiej. Kupiliśmy trochę wody, bo wiemy, że tu woda jest bardzo potrzebna. Co jeszcze? Jakieś jedzenie, takie, żeby mieć w plecaku, kilka słodyczy, jakieś najpotrzebniejsze rzeczy. Nie wiem, co tam jeszcze kupowaliśmy. A, bidon, bo ja nie wziąłem bidonu. Kupiłem sobie taki bidon z termosem za 10 dolarów i jestem z niego naprawdę bardzo zadowolony. Na początku trochę śmierdział, ale później był ok. I w tym Walmarcie pękło 180 dolarów. Nie wiem, co tam jeszcze kupiliśmy, ale no, to były takie najpotrzebniejsze rzeczy, których nie wzięliśmy z Polski, bo byliśmy ograniczeni ciężarem. Chociaż muszę powiedzieć, że przy odprawie online'owej nikt w ogóle nie sprawdzał naszego bagażu. Mieliśmy taką ręczną wagę i każdy bagaż był sprawdzony, żeby nie przekroczyć 8 kilo, a bagaż ten taki osobisty, żeby nie przekroczył 2. Co prawda mój <laughs> osobisty ważył 3 z kawałkiem, bo miałem tam aparat i tą kamerę i kilka jakichś bzdetów, ale byłem gotowy, żeby obwiesić się tym, przechodząc, jak ktoś będzie się pruł, że waży za dużo. Nikt w ogóle nie sprawdzał tego bagażu. Oczywiście przy wejściu, przy bramce, czy była waga? Nie wiem, ale były te mierniki bagażu, takie gdzie się wkłada bagaż i sprawdza się, czy spełnia odpowiednie wymiary, czy mieści się w wymiarze, ale nikomu tego nie sprawdzali. Ludzie jechali z jakimiś dwumetrowymi klarnetami, z akordeonami, z jakimiś dziwnymi rzeczami i nikt w ogóle się do nich nie przyczepiał. Niektórzy mieli ten podręczny bagaż na pewno dużo większy niż dozwolony. Nikt nic nie mówił, ile ważył, nie wiem. Mój de facto podręczny ważył prawie 9 kilo, bo wziąłem sobie lapka, ale córki ważył 6,5, więc mogłem przełożyć tam do niej lapka i wtedy oboje mieściliśmy się w tym limicie. <clears throat> Na security tak byliśmy ułożeni, ale po security włożyłem go z powrotem do siebie, nikt nic nie sprawdzał i de facto myślę, że można było mieć po 10 kilo i było ok. Ale wiadomo, mogłoby się tak trafić, żeby sprawdzali. Żona ostatnio latała kilka razy i wyrywkowo sprawdzali chyba w Lufthansie. Także może być różnie, dlatego byliśmy raczej przygotowani, żeby być w tym limicie, ewentualnie jakieś tam 20 deko ponad limit, podobno 20 deko nikt się nie przyczepia. Stąd też musiały być te zakupy w Walmarcie, bo nie mieliśmy wszystkich potrzebnych rzeczy. Aha, jeszcze kupiliśmy na pewno, jeszcze kupiliśmy krem do opalenia taki litrowy. Już przez 4 dni zużyliśmy, myślę, że połowę.
<clears throat> To bardzo potrzebna rzecz. Pewnie jeszcze tego dokupimy z dwa. I po Walmarcie, który zajął, myślę, że z godzinę, może więcej, bo jeszcze kawałek od nas ten Walmart był. Wybraliśmy się na zwiedzanie. Odnośnie ruchu raczej ok, chociaż zdarzają się wariaci, dużo trąbią. Na mnie nie trąbili, ale trąbią na siebie, jak ktoś nie rusza przy skręcie, szczególnie w lewo, to trąbią. A to myślę, że powiem później, jak wygląda ruch na autostradzie, chociaż tego dnia też jechaliśmy trochę autostradą. Te autostrady moim zdaniem są przereklamowane, nazywają się autostrada, można jechać 60 mil na godzinę, czyli jakieś 90 na godzinę, czy coś w tym stylu. Przereklamowane moim zdaniem te autostrady, chociaż 7 pasów robi wrażenie, ale to jest tak, że tylko w małej części jest tak dużo pasów, gdzie łączą się jakieś zjazdy, wjazdy i skrzyżowania, a z reguły są 3 pasy, przynajmniej tutaj koło Miami i na południe, gdzie jechaliśmy. A co do zwiedzania Miami, to pojechaliśmy do Little Havana, bo tam podobno, no bo chcieliśmy zjeść też kubańską kuchnię. Byliśmy w jednej knajpce, którą nazwę wkleję na ekranie, bo nie pamiętam teraz. I też na lodach, które są reklamowane, że są świetne, też nazwę wkleję. Raczej lody i żarcie było ok. Generalnie myślę, że między 50 a 100 dolarów można bardzo dobrze zjeść i de facto tyle można wydać dziennie na żarcie, jak się jest w miarę oszczędnym, ale będzie to dobre żarcie, nie będzie taki syf. Nawet da się zjeść bardzo dobre żarcie taniej niż w McDonaldzie. Teraz chodzę po motelu czy hotelu, tu są takie dwa motelo, hotele. Wszędzie chodzą klimy, także nie wiem, ile energii ten hotel zużywa, ale pewnie dużo. Tak czy <clears throat> siak, Little Havana ok. Są miejsca, gdzie jest bezpłatny parking, ale ten bezpłatny parking z reguły jest do 18. No, z racji tego, że my jesteśmy na urlopie, to byliśmy tam koło 14, a może nawet wcześniej. Coś tam przekąsiliśmy, tą kubańską kuchnię, była ok. Zapłaciliśmy 90 baksów chyba, plus tip, te 90 to już z taksem. To też trzeba pamiętać, że ceny podawane są bez taksu i końcowa cena będzie wyższa o kilka procent. Generalnie żarcie było bardzo dobre, chociaż tłuste. Znaczy, no było, myślę, że trochę wysoko przetworzonych rzeczy, bo była tam jakaś taka szynka typowo amerykańska w tych kanapkach i nie był American cheese, ale ser też był taki, że być może Być może wiele z serem nie miało wspólnego, ale generalnie żarcie było dobre, bardzo dobre frytki. I co zauważyliśmy, że woda na Florydzie wydaje się być prawem, także nigdzie nie charge'ują za wodę, jak się pyta co do picia i mówi się wodę, to cały czas dolewają wodę z reguły z lodem. Nie wiem, czy spotkaliśmy jeszcze miejsce, gdzie woda była płatna. Może. W hotelach, w których byliśmy, też w większości woda stoi, można sobie nabierać, ile się chce. Generalnie na Florydzie można pić wodę z kranu, także dopełnialiśmy sobie do bidonów przed wyjściem i piliśmy wodę. Nie pijemy żadnych słodkich napoi, dlatego woda to najlepszy wybór. Mamy też trochę butelkowej wody w samochodzie, kupiliśmy gdzieś tam w markecie tą w Walmarcie, a później w drugim, bo z Walmartu już wypiliśmy. I generalnie z wodą nie ma problemów. Jak byliśmy w zoo następnego dnia, to cały czas są refill station. Była informacja, że napełnia się 100 dolara, ale było to za darmo, także naprawdę dobrze. I woda ta ze stacji była zimna, także też rewelacja. Po Little Havana pojechaliśmy na plażę i muszę zajrzeć na ściągawkę, gdzie to było. Bill Baggs Cape Florida State Park, czyli plaża była w parku stanowym. Płaciło się 8 baksów za wjazd samochodem z czterema osobami i można tam było być, ile się chce, do 9 bodajże, do 21. Bardzo ładna plaża, czysto, toaleta w miarę ok, chociaż tak jak mówiłem, później ktoś dokonał tam eksplozji i po południu nie było już fajnie, ale tak to jako tako akceptowalna. Brak dedykowanej przebieralni, trzeba było się przebierać w toalecie lub jak kto woli gdzieś w krzakach. Dużo miejsc parkingowych, oni chyba tam nie wpuszczają więcej samochodów, niż mają miejsc na parkingu, także jak się wjechało, to już miejsce na parkingu raczej gwarantowane. Dzieciaki zadowolone z plaży, naprawdę fajna. Woda tam była czysta, trochę wodorostów, ale nie za dużo, ale tam tak naprawdę najbardziej wysunięta część <coughs> Miami. I tyle, plaża fajna, byliśmy tam do wieczora. Generalnie też fajnie przy wjeździe do tego parku dzieciaki dostały naklejki z różnymi zwierzętami. Można było tam zobaczyć różne jaszczurki. Później ze śmietnika szopy zaczęły wyjadać frytki, bo ktoś wrzucił tam frytki. Oczywiście była też jakaś knajpa, można było sobie kupić lody, różne rzeczy, ale tak naprawdę nic po tej wizycie w kubańskiej knajpie, nikt nie był głodny. A wiem, jak wróciliśmy z Z plaży to pojechaliśmy jeszcze raz na lody do Little Havana i tam no to były takie lody polecane w internecie i tam ziomek na parkingu nam polecał te lody. Były ok, chociaż był trochę problem z tym, żeby się dogadać z gościem, ile gałek, bo też gościu za kontuarem nie bardzo gadał chyba po angielsku, raczej po hiszpańsku, także to był problem. A w tej pierwszej knajpie, ona chyba się nazywała Old Havana, to nie było problemu, żeby się dogadać, mówili bardzo dobrze po angielsku, także to nie był jakiś tam problem, chociaż akcent mieli mocno, mocno południowo-hiszpański. I Little Havany polecam. W ogóle w Little Havanie byliśmy do 22 tak naprawdę. To już później zrobiło się trochę sketchy, bo no, pojawiły się na ulicy różne osoby takie, z którymi niekoniecznie chciałoby się, przy których niekoniecznie chciałoby się chodzić z dziećmi. Także zwinęliśmy się stamtąd, wróciliśmy do hotelu. I taki był pierwszy dzień. Myślę, że całkiem fajny, chyba wszystkim się podobał, chociaż dosyć męczący, bo na zewnątrz jest mega gorąco. W cieniu co najmniej 32 stopnie. Tyle w tym odcinku, na razie.